Aktualnie sytuacja wygląda w ten sposób, że kilka budynków na ulicy Lunaria jest odciętych poprzez wodę i strażacy tam prowadzą działania ratownicze.
Ludzie są bezpieczni po drugiej stronie?
Na tę chwilę są bezpieczni i ponieważ znajdują się w swoich budynkach, nie opuścili tych budynków. Cały czas mamy kontakt z nimi już od godzin wcześniejszych. Natomiast teraz trwa tam taka sytuacja, że po prostu strażacy nawiązali znów ponowny kontakt, ponieważ była prośba o przestawienie samochodu pozostawionego przed garażem. No i cały czas dostarczamy takim osobom żywność i po prostu sprawdzamy, czy czują się bezpiecznie.
Trudno się było dostać, pomimo że nie jest to koryto główne rzeki, a jest to tylko boczny jakiś przepływ Wisłoka, gdzie sobie zrobił drogę na skróty. Duży prąd występuje. Nie jest głęboko w sumie, ale duży prąd, który znosi łódkę z prądem w dół rzeki. Z tamtej strony no, okazało się, że jest tam rodzina. W potrzebie, można powiedzieć, bo samochód, którym przyjechała córka z Krakowa, nie zdążyła go wywieźć, więc podnieśliśmy go na pustakach, podwyższyliśmy go jakieś 30 cm w górę. No i później tą wnuczkę właścicielki razem z synkiem rocznym przewieźliśmy tutaj na
Osoby takie, które są w budynkach zalanych i są odcięci, powinny zgłosić do Centrum Zarządzania Kryzysowego, że ich dom jest zalany. W przypadku, kiedy będą potrzebowały pomocy, aby było wiadomo, pod jakim adresem udzielać tej pomocy. Niezależnie od tego my też monitorujemy takie domy i sami sprawdzamy, gdzie występują takie miejsca.
A będzie tam